Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Kochani, dzisiaj po raz kolejny dla osób nowych, które u nas są, chciałam pokazać płatki żelowe pa-, pacze pod, pod oczy, słuchajcie. Bardzo Wam rekomenduję. Te płatki ja nakładam jak najczęściej mogę, czasami codziennie, czasami pła-, jakieś inne maski nakładam na twarz. Nakładam je i wtedy, wtedy je nie nakładam, ale słuchajcie, możecie je codziennie nakładać. Właśnie ja jestem w tej chwili w kuchni, kiedy przygotujecie na przykład sobie śniadanie, wsta-, wstajecie rano, myjecie buzię, spryskuj, e, tonizujecie buzię, tak? I nakładacie sobie panki, płatki, zobaczcie, możecie chodzić, możecie, słuchajcie, wszystko robić, a ja sobie robię kawę, słuchajcie, i możecie wszystko robić, a, e, i chodzić z tymi płatkami przed wyjściem do pracy. Oczywiście płatki, słuchajcie, nakładamy na oczyszczoną buzię, czyli na przykład rano jest świetnym rozwiązaniem, kiedy wstajemy, opłukujemy sobie buzię, tonizujemy, nakładamy sobie paczki i sobie tutaj właśnie, słuchajcie, robicie. Ja oczywiście jeszcze sobie dołożyłam, tego jeszcze nie ma, ale na pewno już niebawem będzie maskę właśnie szybciutko w kremie Hany. Um, i zakochana jestem w tej, w tej masce. I, e, I słuchajcie, robiąc śniadanie, robiąc kawę, możecie fajnie przygotować się do całego dnia, żeby buzia wasza fajna wyglądała. Dlaczego te płatki wam polecam? Słuchajcie, oczy lecą wszystkim jak najszybciej, naprawdę. To jest bardzo cienka, pergaminotowata skóra i jak zadbacie o te oczy, będziecie dbać od młodych lat, to takie będziecie mieli um, później efekty. I czym szybciej, tym lepiej, bo efekty będą lepsze, kochani. Także codziennie takie pacze można. W tym opakowaniu jest sześćdziesiąt paczy. Te pacze można nie tylko pod oczy nakładać, można tu w bruzdy nakładać, na przykład tutaj w, w bruzdę między oczami, tak? W różne miejsca. No ja oczywiście stosuję tylko pod oczy, dlatego że nakładam maski. Słuchajcie, i one są dziewiętnaście pięćdziesiąt euro, osiemnaście funtów za sześćdziesiąt paczy. Słuchajcie, macie tutaj, zobaczcie, o tak, właśnie w takim opakowaniu, podnosicie sobie i one są bardzo cieniutkie. Tutaj macie, są to pacze, um, jest tu kolagen morski, niskocząsteczkowy, słuchajcie. Jest to tutaj, tutaj macie chlorofil, macie wyciąg z um, muszli ostryg, także naprawdę silne działanie, nawilżające, napinające, poprawiające mikrokrążenie um, skóry, tak, pod oczami. Bardzo, bardzo Wam polecam do codziennego stosowania. Pamiętajcie zawsze na oczyszczoną skórę, dlatego że widzę czasami, jak panie reklamują, są malowane i mają macze pod oczami, pacze pod oczami te, tak? I tak się zastanawiam, czy one nakładają to na, na podkład, na make-up. Absolutnie, słuchajcie, czysta, oczyszczona skóra, czyli najlepiej sprawdzi się albo wieczorem, albo właśnie rano, kiedy szykujecie się do pracy, robicie sobie kawkę, E, robicie śniadanie dla dzieci, dla męża, cokolwiek, dwadzieścia minut, słuchajcie, i po tych dwudziestu minutach, ja już te pacze mam, myślę, że z piętnaście minut, ja Wam pokażę, jak to wygląda. Słuchajcie, zobaczcie jak skóra, zobaczcie, jak jest skóra wygładzona pod oczami. I tego nie wyrzucamy, kochani, tego nie wyrzucamy. To, ja sobie mam taką specjalną miseczkę, mam w łazience ją, ale pokażę Wam tutaj obojętnie do jakiej e, miseczki, no, do takiej małej szklanej miseczki, słuchajcie, wkładacie te pacze, tak samo maski, które mamy żelowe, one mają te same właściwości, tak? I zalewacie sobie letnią wodą, słuchajcie, i tak zostawiacie i to się Wam fajnie rozpuści i później możecie, kochani moi, możecie sobie tym umyć na przykład wieczorem, jeżeli rano, albo e, rano, jak robicie to wieczorem, opłukać tym żelem, tą wodą morską, tym kolagenem, który się rozpuści, tak, tym chlorofilem. Tu są jeszcze wycięki, mamy wyciągi, słuchajcie, z tych siedmiu wysp Jeju, tak? Ja Wam opiszę, znowu Wam opiszę cały, cały skład dokładny tych patchy. Rekomenduję Wam, kochani, codziennie, dla pań i panów. Pozdrawiam Was serdecznie, kochani. Ja sobie robię swoją kawę, robię kawę, moja ulubiona kawa według pięciu przemian Anny Ciesielskiej. Słuchajcie, z kardamonem, gotowana po turecku, z kardamonem, imbirem i cynamonem. Bardzo Wam rekomenduję i później leciutko dodaję, złamuję jakby skład chemiczny miodem. Odkąd poznałam pięć lat temu tą kawę, piję tylko taką. Raz dziennie, jako smakosz. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie, kochani, i koniecznie, koniecznie zapraszam Was do kupienia, zakupienia tych paczy.